Kocham cię i lubię gdy.
Kocham cię i lubię gdy. Ja tak lubię, kiedy ty się tak o mnie troszczysz, że na przykład jak jestem chory, albo w ogóle jak coś mi nie wychodzi i ty tak mówisz, że wszystko będzie dobrze.
Lubię, kiedy udajesz, że nie chcesz kota, a potem sam mi o nim gadasz.
Co ty mówisz w ogóle? <laughs> Nie jest tak, nie słuchajcie jej, nie.
Jest.
Lubię twoją miłość do zwierzątek. Widzi jakiegoś kotka gdzieś i ojej, ojej.
Lubię, gdy narzekasz, że kupuję kosmetyki, a potem sam ich używasz.
Nigdy nie użyłem twojego kosmetyku.
Użyłeś.
Ale o czym ty w ogóle mówisz?
Masz.
Lubię w tobie to, że kiedyś się wszystkiego bałaś, że byłaś taka strachliwa, że ojej, ojej. A teraz już naprawdę widzę taką dużą zmianę i...
Lubię to, że ja zawsze wiem, co chcę zjeść, a ty masz jakiś problem i wybrzydzasz.
Czemu ty tak gadasz w ogóle? To jest zawsze na odwrót.
Nie.
Nie, ej, serio, ej, obiecuję, tak mnie to wkurza teraz.
Nie. Ty zawsze mówisz nie wiem.
Nie, to ty tak zawsze mówisz, rybka.
Tak? Nie. Nie, ja tak nie mówię.
To miał przerypim, a ty...
To jest słodkie! Naprawdę, ja bardzo to lubię.
O Jezu, nie mogę, nie, nie, Jezus.
Jak to... Nie wiem.